Chorzowscy harcerze nie chcieli podporządkować się komunistom, dlatego zostali aresztowani. O ich historii nie mówiło się przez lata. W końcu została ona upamiętniona. W Szkole Podstawowej numer trzynaście, gdzie działali w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego, odbyło się uroczyste odsłonięcie tablicy poświęconej dzielnym harcerzom.
To jest przypomnienie pewnej zapomnianej historii, przypomnienie pewnego zapomnianego ogniwa w sztafecie pokoleń młodych Polaków walczących o wolną Polskę. To jest pokolenie, które można porównać do tego, którym było pokolenie filomatów czy szarych szeregów.
Między innymi jest to mowa też o moim tacie, Franciszek Furmaniak, o moim wujku Stanisław Furmaniak. Jestem dumny z tego, jakiego miałem taty i wujka. Jest, jest to dla mnie coś, coś szczególnego i myślę, że nie powinny być właśnie takie osoby zapomniane w naszym kraju. Wiem, że to się nazywa żołnierze nowowyklęci i, i, i o nich jest bardzo mało mowa, a naprawdę dali duży wkład w podwaliny dzisiaj wolnej Polski.
W programie uroczystości znalazła się między innymi akcja edukacyjna prowadzona przez Oddziałowe Biuro Edukacji Narodowej I P N, prezentacja wystawy przypominającej nieznane historie konspiracyjnych organizacji, a także wykład Jana Kwaśniewicza.
Tablica upamiętnia bohaterów zapomnianych, bohaterów, których przypominamy. W czasie, kiedy jesteśmy świadkami upadków autorytetów, każda postawa, która jest postawą patriotyczną, jest postawą wierności ideałom, jest dobra dla tych młodych pokoleń, dlatego że mogą oni na czymś się wzorować.
To zapomniana historia Chorzowa. Ja jako chorzowianin i także miłośnik historii Chorzowa o tym nie wiedziałem i, i myślę, że nikt o tym nie wiedział. I to jest wartość tej, tej dzisiejszego spotkania, że nie tylko wspominamy tych, tych młodych ludzi, ale także pamiętamy ich od nowa, ponieważ zostali zapomnieni. To także myślę, że refleksja dla nas starszych i dla dzieci, że dobrze, że takich czasów już nie ma.
Wydarzenie to było częścią projektu, w ramach którego z okazji tegorocznego Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych upamiętnione są młodzieżowe organizacje antykomunistyczne z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstego. To już druga tablica odsłonięta w ramach tej akcji.